Alert, alert! Odpalamy protokół, a więc jednak jest ofiara. Telenowela z Agnieszką Kaczorowską w roli głównej ma nowy, szokujący i niezwykle ironiczny zwrot akcji. Mamy nową czarną owcę, nowego wroga publicznego. I nie jest to ani Kaczorowska, ani Rogacewicz, ani nawet jej mąż. Zanim przejdziemy do sedna, przypomnijmy sobie ten historyczny moment. Finał pierwszego odcinka Tańca z Gwiazdami. Agnieszka i jej partner Łukasz są po swojej gorącej, pełnej namiętności rumbie. Prowadząca program Paulina Sykut-Jeżyna podchodzi do nich i, będąc głosem całego narodu, zadaje to jedno, kluczowe, odważne pytanie. Czy jesteście zakochani? W odpowiedzi dostaje wymowny, publiczny pocałunek. Internet eksploduje, mamy skandal stulecia, a Paulina staje się na chwilę bohaterką, która odważyła się zapytać. Ale w polskim show biznesie nic nie trwa wiecznie, a już na pewno nie status bohatera. Minęły zaledwie dwadzieścia cztery godziny. I co się stało? Internet, ten sam, który jeszcze wczoraj bił jej brawa za odwagę, dzisiaj rzucił się na nią z furią. Tak jest. Paulina Sykut-Jeżyna jest teraz w ogniu bezlitosnej krytyki. Jest nowym, czarnym charakterem tej opowieści. Okazuje się, że jej pytanie, zdaniem wielu widzów, było niesmaczne, nieprofesjonalne i żałosne. Internauci piszą, że postawiła Agnieszkę, zamężną kobietę i matkę, w niezwykle trudnej i nierzęcznej sytuacji, że to było wbijanie kija w mrowisko, że przekroczyła granice. I my w Alert Celebrycki jesteśmy absolutnie zachwyceni. To jest piękny, podręcznikowy przykład hipokryzji i zmienności internetowego tłumu. W niedzielę wieczorem wszyscy krzyczą: zapytaj ją, zapytaj! A w poniedziałek rano ci sami ludzie piszą: jak mogłaś zapytać? Co za brak klasy! O, to jest po prostu piękne w swojej absurdalności. Ale my jako cynicy, analitycy mediów zadajemy sobie jeszcze głębsze pytanie. Czy wy naprawdę wierzycie, że to pytanie było spontaniczne? Że Paulina Sykut-Jeżyna sama z własnej inicjatywy postanowiła zapytać o romans? Bądźmy poważni. To jest wielkie telewizyjne show. Każde słowo, każdy gest jest tam splanowany. To pytanie było na sto procent wpisane w scenariusz przez reżysera i producentów. Oni doskonale wiedzieli, jaką bombę odpalają. Oni wiedzieli, że po tygodniach afer to pytanie i ten pocałunek wygenerują im oglądalność na poziomie finału mundialu. A Paulina? Hm, Paulina była tylko żołnierzem, posłusznym pracownikiem, który wykonał rozkaz. I teraz to ona, a nie producenci, zbiera cięgi od oburzonej publiczności. Taka jest po prostu brutalna prawda o telewizji. Więc kto tu jest tak naprawdę winny? Tancerze, którzy przez miesiąc nakręcali aferę? Prowadząca, która zadała pytanie ze scenariusza?
Cyniczni producenci, którzy zacierali ręce w reżyserce? A może my wszyscy, widzowie, którzy z wypiekami na twarzy śledzimy każdy, nawet najmniejszy skandal? Dajcie znać, kto według was jest największym złoczyńcą w tej historii. Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo ta afera ma jeszcze wiele, wiele warstw do odkrycia.